Paweł Jaworski i Nikodem Mikuliszyn wygrywają europejskie trialsy ADCC i kwalifikują się na Mistrzostwa Świata ADCC 2026. Paweł wygrał 6 walk, w tym finał z Santerim Liliusem na decyzję sędziów w kategorii minus 8-8. Nikodem Mikuliszyn, zaledwie 17-letni grappler trenując na co dzień w Los Banditos Londyn, wygrał 7 walk, w tym dwie walki przez poddanie, a w finale pokonał trenującego w poznańskim Checkmacie Andrzejego Czernickiego i zdobył złoty medal w najlżejszej kategorii do 66 kg. I cóż to były za występy pozostałych Polaków? Marcin Maciulewicz zdobył srebrny medal w kategorii 9-9, Mateusz Kuca zdobył brązowy medal w kategorii 7-7, Julia Mikołajczak zdobyła brązowy medal w kategorii plus 65 oraz na czwartym miejscu w kategorii minus 8-8 turniej zakończył Patryk Rekman. Kolejne europejskie trialsy ADCC już w lutym 2026 roku w Serbii. Złote medale i bilety na Mistrzostwa Świata ADCC w Polsce zgarnęli również Magomed Dżarbajew, Declan Moody oraz Mark McQueen. Azja i Oceania kontra Ameryka Południowa już w sobotę na gali Polaris Squads 33. W tej pierwszej drużynie zobaczymy m.in. Kenta Iwamoto, Lukasa Kanarda czy Kita Dale'a, a w Ameryce Południowej m.in. Charlesa Negromonte, Gabriela Souza czy Samuela Nagai. Gala będzie transmitowana na UFC Fight Pass. Powraca gala Who is Number One. Już podczas 30. edycji gali WNO odbędzie się turniej w kategorii Open. Póki co nie poznaliśmy jeszcze żadnego zawodnika, ale bardzo możliwe, że jednym z nich będzie Polak. Gala odbędzie się już 24 października i będzie transmitowana na FloGrappling. Coraz mocniejsza karta na BJJ Stars 17, Felipe Andrew vs Leo Ferreira oraz Redison Gabriel vs Diego Sodre. A poza tym do turnieju wagi piórkowej dołączyli Ethan Crelinsten, Gabriel Souza czy Josh Cisneros. Gala BJJ Stars 17 już 20 września, a transmisja na FloGrappling. Poznaliśmy skład reprezentacji Polski na Mistrzostwa Świata w grapplingu, powołania kadry seniorów i seniorek do góry, a sam turniej odbędzie się w dniach 13 i 16 października 2025 roku w Serbii. W weekend Tai Ruotolo wygrał z Adrianem Lee w swoim debiucie w MMA. Zawodnik Atosu poddał swojego przeciwnika zza pleców w drugiej rundzie. Na UFC w Paryżu swój pojedynek wygrał Robert Bryczek, a porażki odnieśli Robert Ruchała i Marcin Tybura. Wielkie podziękowania dla naszych partnerów Manto, najlepsza odzież do uprawiania sportów walki oraz producent zdrowej żywności Diet Food. W najbliższy weekend oczywiście Polaris Squads, za 2 tygodnie finał Ocean Pro z ogromną liczbą Polaków. W zeszłym tygodniu zaktualizowaliśmy dla Was kalendarz zawodów na najbliższe miesiące. W tym tygodniu to już wszystko. Polskie jiu-jitsu ma się dobrze. Do usłyszenia za tydzień. Os!